Dzień dobry Państwu, witam Was jak co tydzień na moim kanale o aranżacji wnętrz. Abyśmy naprawdę byli zadowoleni z kuchni, musi być ona funkcjonalna. Jasne, musi być ładna, to na pewno, ale musi być dobrze wyposażona, dobrze zorganizowana, bo wtedy będzie ona taka funkcjonalna, praktyczna, a nam będzie się z niej dobrze korzystało. Ona będzie taka poukładana, no i na pewno będziemy mieli większy tam porządek. Na szczęście jest kilka sprytnych rozwiązań, które możemy zastosować do takiej kuchni i o których dzisiaj powiem. Nie tylko ja, bo mam miłą niespodziankę. Udało mi się zaprosić do tego odcinka Magdę z kanału Wnętrza Zewnętrza, która też powie, co według niej jest takie must have w kuchni. Pewnie znacie Magdę, jestem przekonany, ale jeżeli ktokolwiek jeszcze nie trafił, to zapraszam. Zerknijcie na kanał od niej, bo na pewno warto. Ona pokazuje piękne, ciekawe wnętrza mieszkań, domów i super rozwiązania. Zachęcam. Zanim zaczniemy, naciśnij przycisk subskrybuj, dzwoneczek, jeżeli tego jeszcze nie zrobiłeś. Bardzo Cię o to proszę. Daj tą łapkę w górę, napisz komentarz, aby pomóc mi rozwijać ten kanał. Zaczynamy. W tym odcinku powiem o różnych rozwiązaniach do kuchni dużych i małych, ale zacznę od rozwiązań dla osób niezbyt wysokich lub takich, którzy mają wysokie pomieszczenia i meble do samej góry. Takie rozwiązanie idealnie się sprawdza, jeżeli nie chcemy biegać po krzesło lub drabinkę, a chcemy coś wyciągnąć z górnych półek. Może to być właśnie takie ciekawe cargo lub opuszczane, no powiedzmy to, półki. Dla niższych osób dobrym też rozwiązaniem mogą być fronty szafek podnoszone na siłownikach elektrycznych. Nieraz po prostu te fronty po otworzeniu są bardzo wysoko i naprawdę sięgnięcie do tych uchwytów może sprawiać jakiś tam problem. A taki przycisk, widzicie, naciskam, front idzie do góry, naciskam, front schodzi na dół, no rozwiązuje nam ten problem. Teraz coś, co bardzo mi się podoba, ponieważ jestem wygodnym człowiekiem i coś czuję, że jeszcze bardziej będę wygodnym. Ja lubię sobie ułatwiać życie, nie utrudniać. Przy każdym posiłku generujemy biomasę i to nieraz naprawdę dużo. I mając taki otwór w blacie, a pod spodem kosz na odpadki, bardzo szybko je wyrzucimy. Problem jest w tym, jeżeli macie blat z laminatu, no to wtedy jest to trochę utrudnione, bo tego nie można zrobić. Niemniej można urządzić to w inny sposób. Wystarczy, że zrobimy wysuwaną deskę spod takiego blatu I po przygotowaniu potraw po prostu suniemy obierki do kosza. To teraz, zanim przejdę do kolejnych udogodnień, kilka cennych uwag od Magdy.
Tu Magda z kanału Wnętrza Zewnętrza. Jest bardzo dużo ciekawych rozwiązań do kuchni, takich jak wysuwane dodatkowe blaty, kran nad kuchenką, by móc nalewać wodę do garnka bez konieczności przenoszenia go z nadzlewu, czy na przykład AGD łączące w sobie różne funkcje, piekarnik i mikrofala w jednym. Ale szczerze mówiąc, dla mnie najfajniejsze są szuflady. Uważam, że dają całą masę możliwości. Mają różne kształty, różną głębokość, a co ważne, jak wyposażymy taką szufladę w przegrody czy odpowiednie pudełka, to efektywność wykorzystania tej przestrzeni znacznie wzrośnie, a nam będzie zdecydowanie wygodniej. A co więcej, porządek w szufladzie będzie zachowany, więc też przyjemniej nam się będzie korzystało z kuchni. Uważam, że to dzięki szufladom kuchnia może być naprawdę wygodna, a to właśnie takich kuchni nam wszystkim życzę. Wygodnych.
Zgadzam się z Magdą w 100%. Jeszcze raz zapraszam na jej kanał, warto. Czym więcej szuflad, tym lepiej. I tak jak wspomniała, tych szuflad fajnie, dobrze wyposażonych. Wiem, że nie każdy ma taką dużą kuchnię, aby mieć tych szuflad naprawdę dużo. Lecz wtedy, jeżeli robicie meble pod wymiar, warto wykorzystać miejsce w cokołach. Z całą pewnością zmieścicie tam sporo rzeczy, na przykład blachy, ściereczki, formy do pieczenia, no czy jakieś inne drobiazgi przyrządy do gotowania. Będąc przy tych szufladach, nie sposób nie wspomnieć o różnych segregatorach, które bardzo ułatwiają życie, a przede wszystkim mamy ładnie i schludnie wszystko poukładane. Super, też bym tak chciał. Powiem Wam szczerze, że marzę, aby mieć tak ułożone plastikowe pojemniki i nie szukać za każdym razem odpowiedniej pokrywki i tracić tyle czasu. Często widać też szuflady z segregatorem na przyprawy. Fajnie, ładnie, pod warunkiem, że miałbym na tyle dużą kuchnię i nie szkoda by mi było na to dodatkowej szafki. Bardzo fajną opcją są też pojemniki na warzywa. Zobaczcie. Wszystko jest pod ręką, łatwo wyciągnąć taki pojemnik, czy dosypać produktów, czy umyć po prostu szafkę. Aha, i będąc jeszcze przy tych szufladach w cokołach, nie zapomnijcie o swoich pupilach. Niech i dla nich znajdzie się miejsce. Kilka takich linków do różnych organizerów z segregatorami dałem Wam w opisie. Zerknijcie, może Wam się coś spodoba. Ok, kto lubi porządek w kuchni? A kto nie lubi zbyt dużo czasu poświęcać na ten porządek? Zobaczcie najszybsze sprzątanie świata. To jest jedno urządzenie, ale można w dwojaki sposób zastosować. Po pierwsze, pokażę Wam te najszybsze sprzątanie. Jak zaskoczą Cię z wizytą teściową, a na blacie jest Armagedon, wystarczy, że zamkniesz taki front, a blat będzie niewidoczny. Dodatkowa zaleta, możesz powiedzieć, że front się zaciął i herbaty nie zrobisz, długo nie posiedzą. Chyba że zrobiłeś to już 10. raz i mają swoją herbatkę w termosie.
Na mniejszą skalę można zrobić taki patent i pojedynczy front zamknąć na takich siłownikach, a za nim schować na przykład maszynkę do krojenia, robot kuchenny. Po skończonej pracy chowacie taką półkę, zamykacie front i posprzątane. Prawda, że fajne? Na pewno w każdej kuchni warto zrobić jedną taką szafkę. Nie musi być ona bardzo szeroka, ale jedna taka szafka z pionowymi przegródkami, bo może ona bardzo fajnie posegregować różne rzeczy. W takiej szafce bardzo łatwo będzie poukładać wszelkie deski do krojenia, blachy do piekarnika. Jeżeli nie można wygospodarować całej szafki, to może warto zastosować chociażby taki uchwyt na frontach. Zawsze kilka tam desek zmieścimy. Zresztą sprytnych uchwytów jest więcej. Czy to na ręczniki papierowe, czy na worki na śmieci, reklamówki, folie aluminiowe itp. Ściereczki, no w zależności co Wam przyjdzie do głowy. I a propos uchwytów, polecam, bo sam mam i jestem z tego zadowolony, z uchwytów na kieliszki, filiżanki, kubki. Ok, u mnie są same kieliszki do wina, wiszą, no i do szampana. A jeżeli macie jakąś taką trudną szafkę, macie tam jak w tym przypadku syfon, jakieś rury, to można zastosować takie rozwiązanie. Znalazłem taki segregator za jedyne 114 zł. Dlatego myślę, że warto, bo dostosujecie sobie te półeczki do Waszych wymagań. Kosze Magic Corner, Le Mange, jasne, są znane. Zresztą mówiłem też o tym w tym odcinku o wyposażeniu kuchni. Zerknijcie proszę. Ale nie można o nich nie wspomnieć, mówiąc o wyposażeniu kuchni, o nich i o cargo. Ale zobaczcie, bo nie każdy ma możliwość zastosowania, albo nie chce wydawać tyle pieniędzy, zastosowania takiego kosza Magic Corner, bo on potrafi kosztować. To też jest inny sposób. Do takich narożnych szafek jest zawsze utrudniony dostęp, lecz dzięki takiej nerce lub koszowi Magic Corner nie musimy gdzieś tam głęboko nurkować. Wszystko mamy po prostu na wyciągnięcie ręki. Tak jak wspomniałem, niestety one potrafią kosztować w zależności od szerokości, od wielkości 1,5 tysiąca, 2000, no i też od producenta, jasne. Ale może warto zastosować taką obraconą półkę. Prosty sposób, niedrogi, a praktyczny. Jeszcze z tymi koszami cargo. No, powiem tak, super sprawa. Jest to taka mała spiżarka. Bardzo dużo produktów tam zmieścimy, lecz uwaga. Ja, prawdę mówiąc, jestem zwolennikiem wyjeżdżających pojedynczych półek, szuflad takich, bo uważam, że wtedy po pierwsze nie muszę wyciągać naraz całego kosza, który załadowany swoje na pewno waży, a po drugie mam łatwiejszy dostęp do produktów, do danej półki. Dobrym pomysłem jest zrobienie takiego niskiego kosza cargo na drobne przyrządy, łyżki drewniane, szmatki, sztućce.
On nie zajmuje nam zbyt dużo miejsca, a mamy to właśnie wszystko ładnie poukładane i pod ręką. A teraz coś, o czym wspominałem w odcinku o małych, wąskich kuchniach, takich kuchniach do bloku, bo na pewno jest to dobry patent, ale przyda się tak naprawdę nie tylko do małych kuchni, bo i do dużych również. Na pewno bardzo pomocny jest wyjeżdżający blat, szczególnie to na 100% przy piekarniku. Można tam wtedy odstawić gorące naczynia, lecz nie tylko, no bo przecież śmiało można też tam przygotowywać potrawy. Możemy zrobić taki dodatkowy blat wysuwany, jak tu było widać, lub całkowicie wyjeżdżający z szafką. Wtedy możemy ustawić sobie taki regał w miejscu, które nam odpowiada, lub w ogóle zajechać z daniem do stołu. I a propos blatów, kto powiedział, że muszą mieć one standardową głębokość 60 cm? A gdyby on był głębszy, wtedy z tyłu mamy miejsce na dodatkowe przyprawy, na sztućce, czy zrobić ociekacz na talerze, na gąbkę do mycia naczyń, etc. Też tą gąbkę gdzieś trzeba przecież dać. Pomysłów może być sporo. Naprawdę uważam, że to jest fajne rozwiązanie. Teraz krótko, naprawdę krótko o takim wyposażeniu lodówki. Powiem tak, super sprawa, ale jak dla mnie to Mission Impossible. Próbowałem, nie daję rady, ale uważam, że warto, tak więc może akurat się zainspirujecie. Serio, chciałbym mieć tak urządzoną lodówkę, tak ładnie wszystko tam poukładane, no lecz jakoś mi to nie wychodzi. Ale aby nie było, mam w rodzinie osobę, która faktycznie wszystko ma ładnie poukładane i pozamykane w pojemnikach. Wygląda to super. Lecz szczerze, to ja nie mam cierpliwości otwierać tyle pudełek do jednej potrawy. Ale widzę w tym sens. Teraz trzy produkty faktycznie praktyczne, ale uczciwie powiem, kłócące się takie z moją estetyką. One są funkcjonalne, dlatego chcę Wam je pokazać, bo może komuś się przyda. Tylko kurde, jakoś nieciekawie wyglądają. Pierwsza rzecz, która po prostu nie podoba mi się wizualnie, chociaż jest kilka wersji, jeżeli macie coś fajnego, ciekawego, to podeślijcie w komentarzu. Jest to segregator na sypkie rzeczy. Fajnie możemy mieć posegregowane kasze, ryże, płatki śniadaniowe i gdybym takie coś, na coś takiego miał miejsce w spiżarce, to bym się nad tym na pewno zastanowił. Lecz na widoku nie chciałbym tego za nic. Podobnie z tego typu suszarką. Ostatnio w komentarzu ktoś mnie pytał o coś podobnego. Na pewno dzięki takiej suszarce możemy wygospodarować miejsce na umyte naczynia. No takie dodatkowe miejsce. No lecz znacie mnie, wolę mieć mniej na blacie niż więcej rzeczy.
I ostatnia rzecz, która przykuła mój wzrok po ostatnim odcinku o błędach w kuchni, no i licznych komentarzach w sprawie tego zlewu pod oknem. Jest to jakieś rozwiązanie, taki parawan. Na pewno przy wyskakującej zupie krem bardzo przydatne. Tylko no znowu, jak dla mnie mało estetyczne. Ale widzę w tym sens. Dajcie znać, czy Wam by się to przydało, czy niekoniecznie. A teraz dwie rzeczy, na które natrafiłem, przygotowując ten odcinek. Może nie jest to takie stricte pasujące do organizacji kuchni, ale na pewno do organizacji gotowania. Mnie się bardzo spodobało i będę czegoś takiego, chociaż z tą patelnią to łatwo znaleźć, ale takie deski na pewno będę szukał. Pierwsze, jak widzicie, to taka sprytna deska do krojenia. Jest ona wraz z pojemnikiem, do których łatwo wrzucamy produkty i można na niej postawić tablet czy książkę kucharską. Jest to po prostu takie ułatwienie sobie życia. Uważam, że fajne. A druga to taka ciekawa podzielona patelnia, no i faktycznie można ułatwić przyrządzanie potraw. Dajcie znać, co o tym sądzicie. A i znalazłem taką patelnię u nas w sklepach internetowych, podrzucam też link w opisie. Oczywiście jest więcej różnych udogodnień, tak? Wspominałem już w odcinku o wyposażeniu kuchni, na temat podświetlanych szafek, szuflad, na temat gniazdek wyjeżdżających. Są różne fajne, ciekawe segregatory w pas między meblami na ścianę i na pewno to wszystko się przydaje. Te wszystkie rzeczy niestety mają jeden minus. Wartość, cenę. Słuchajcie, dobra, jeżeli chcemy kupić jedną, dwie rzeczy, ok, pewnie chwilówek nie trzeba będzie zaciągać. Ale jeżeli byśmy chcieli taką stworzyć idealną kuchnię, to niestety w dużej mierze może być tak, że samo to wyposażenie będzie kosztowało tyle, co ta kuchnia. Ale czy warto? No tak, warto. Musi być jeszcze stać człowieka, ale na pewno warto. Ok, mam nadzieję, że ten odcinek był dla Was przydatny, że zainspirowaliście się czymś. Jeżeli tak, no to liczę na to łapkę w górę. Naciśnij dzwoneczek subskrypcja, jeżeli jeszcze tego nie zrobiłeś. A na ten moment bardzo Wam dziękuję. Do zobaczenia i cześć!